Co to są ekoschematy i jak je wdrożyć w swoim gospodarstwie? Jakie stosować technologie uprawy i nawożenia, a przede wszystkim jakich użyć maszyn, aby skutecznie spełnić nowe wymagania? Na powyższe pytania staraliśmy się odpowiedzieć w cyklu filmowym Ekoschematy z maszynami Horsch. Serię filmowych wskazówek podsumowuje Paweł Baurycza z firmy Horsch Polska.
Ten instrument został tak zaprojektowany, aby w jak największym stopniu realizować te korzystne środowiskowo, a zarazem dla dobrostanu zwierząt różne praktyki, z którymi nasi rolnicy tak naprawdę już mają do czynienia. Rozróżniamy w ekoschematach 6 takich głównych obszarów. Pierwszy z nich to obszar z roślinami miododajnymi, rolnictwo węglowe i zarządzanie składnikami odżywczymi, retencjonowanie wód na trwałych użytkach zielonych, dobrostan zwierząt, prowadzenie produkcji roślinnej w systemie integrowanej produkcji oraz na samym końcu biologiczna ochrona upraw. Ten najważniejszy dla nas ekoschemat, do którego wychodzimy z naszą ofertą produktową, to ekoschemat rolnictwo węglowe i zarządzanie składnikami odżywczymi. Płatności mogą zostać przyznane tutaj dla 8 różnych praktyk. Te praktyki objęte są systemem punktowym. To tyle, jeżeli chodzi o ekoschematy w tym cyklu krótkich filmów. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa zainteresować albo chociażby przybliżyć ten temat. Dziękuję bardzo i zachęcam do wizyty w naszej sieci dealerskiej.
Link do playlisty filmowej serii znajduje się w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania.